Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy rozrzucać gnój yy, właśnie na polu tą oto żółtą trzydziestką z tym rozrzutnikiem. Tu belki leżą sobie po, po odcinku z zbieraniem bel czerwoną trzydziestką będziemy podłączona do cyklopu, którym będziemy to ładować. Już tu trochę załadowałem. I dzięki w ogóle za odbiór poprzedniego filmu. Yy, po prostu wygenerował on no, dużą dużą liczbę wyświetleń i jestem z tego po prostu za, z powodu, powodu zadowolony. A dzisiaj sobie właśnie ładujemy cyklopem. O, i tak, żebym was właśnie załadował, że ten, no <laughs> tak właśnie bardzo jakoś nie ogarniam tego cyklopu. Więc, bo ja ogólnie długo nie, dużo nim nie grałem. Może jakbym nim więcej grał, to jakoś bardziej bym go ogarnął. Bo wiecie, ja nie gram bez, bez chudów, to wszystko, nie widzę tych chudów. I muszę tak, wiecie, ja mi, znaczy ja wiem mniej więcej jak to tym, ale często, często mi się po prostu to myli. Ogólnie te... Yy... No i muszę bliżej podjechać, bo musimy to rozłożyć, rozłożyć. Chyba tam. I tu jakoś chyba wcofnąć albo co, bo... Dobra, na razie to niech to tak stoi. Albo nie, nie, bo się widzę, że się na tym gnoju to... Ojeju! Widać, że to kolizji dobrej nie ma zrobionej. Muszę to jakoś tak postawić, żeby w miarę też to sięgało tego rozrzutnika. Więc poczekajcie chwilę, ja tutaj sobie muszę jakoś dobrze podjechać, bo też zauważyłem, że te wsporniki nie mogą być. Czekajcie, może tak. Nie, bo... Nie, właśnie, no, żeby ten wspornik się rozłożył, to musi być idealnie wszystko rozłożone i... Więc poczekajcie, teraz już sobie trochę go przestawiłem. I właśnie chyba, że znowu wbił ten wspornik, bo też już wcześniej jak...
Ładowałem. Ale to będzie nieudolny, nieudolny odcinek. Coś się znowu wbiło. Te koło się wbiło, czy co? Aha, wspornik się wbił. Dobra, słuchajcie, ja to załaduję i pojedziemy, będę już na polu. Dobra, słuchajcie, ja już jadę na pole tutaj, załadowałem tym cyklopem jak, jakoś jak... No po prostu załadowałem jakoś to. No i jakoś to załadowałem tym cyklopem, no i jeszcze musiałem włączyć modę na zakopywanie się, jedynie chyba mod system zostawiłem albo... Nieważne, no już po prostu tutaj załadowałem, no i możemy jechać rozwalać, tylko trochę mi się tu źle pojechało. No taki mi się zrobiło, ale to się po prostu jak będę jechał znowu, to pojechałem sobie tutaj na to pole, bo już jest wszystkie pokultywatorowałem poza odcinkiem. Więc teraz tu sobie rozwalamy gnój. Wybrałem sobie to pole, bo yy, praktycznie zawsze jak jeżdżę, jeżdżę często coś robić, to jadę na te pola, co są najbliżej mnie. Znaczy to też pole jest, nie jest daleko, to jest zaraz tam. W sumie widać jest działkę moją, ale no jakoś tu często nie przyjeżdżam. I wierzcie. No tutaj jedynie co robiłem, to były żniwa, na, na, oczywiście na filmie, nie? Żniwa. Potem no tą kultywatorowałem, ale to poza odcinkiem. Czekajcie, mi się włączyło. Kultywatorowałem tam, wiecie, yy, poza no odcinkiem kultywatorowałem i tylko tyle tu robiłem. Więc teraz będziemy robić też orkę. Będzie w następnym odcinku, będzie już mówię, że będzie orka tych pól wszystkich. Znaczy nie, tego nie będę na wszystkie pola dawał gnoju, tylko dam na ten tutaj dwa. I zależy jak, ile mi tam jego starczy, bo też trochę sobie go tam w sumie dokupiłem. Więc może mi tu starczy na, na to pole na pewno i na to trochę tam, więc to raczej w dzisiejszym odcinku to się wszystko porobi. To sobie poczekajcie.
Wjechałem w soję komuś, ale dobra, trudno. Dobra, jedziemy już od... O kurde, nie mogę się tutaj wyrobić. No jedziemy, tutaj sobie to pole zrobimy, ono jest chude, tylko długie są przejazdy i to pole to szybko nam zejdzie. Tu jeszcze raz przejadę. Nie będę pokazywał oczywiście wam, jak ładuję, bo na początku filmu będziecie mogli zobaczyć, jak mi to nieudolnie wychodzi, ale no, już mi się obornik kończy, więc to do połowy dojadę i o, i mi się skończą, więc yy, robię cięcie i zobaczymy się, jak już załaduję od nowa. Dobra, słuchajcie, ja już załadowałem następną, yy, następny rozrzutnik i jedziemy tutaj już po polu rozrzucać. O, to w sumie tutaj dokończę i to w sumie nam powinno, może nam wystarczy. Nie wiem, ile będzie ten odcinek trwał jeszcze. No, jak wiecie, ja tam jakoś trochę udało mi się załadować tym cyklopem. Może na następny raz, jak będzie następny odcinek właśnie z takiego rozrzucania, to będzie mi to lepiej wychodzić. Muszę sobie jeszcze gdzieś, gdzieś nim pograć, tak. To wtedy będzie mi lepiej szło już. No bo jeszcze tak myślę sobie, że jeden sezon ten cyklop tutaj przesiedzi na tym gospodarstwie, a potem no to zobaczymy, co to będzie. Ech. Dobra, to teraz muszę jakoś tu pojechać i tu zawrócić. Wiecie co, ja tam jak ładowałem tym cyklopem, to wziąłem sobie, wziąłem, kupiłem taką łopatę, bo miałem w modach akurat i sobie nią ładowałem, może nią zeszło to dłużej. Znaczy dłużej, no, ale szło jakby, znaczy dłużej. Może mniej nabierałem, no dużo nabierałem, dużo mniej nabierałem na tą e, właśnie mm, łopatę, a ten, niż na ten cyklop, ale jakoś ta praca jakby szybciej i żwawiej szła, więc Wolałem ładować jakby mniej, ale szybciej niż po prostu nabierać, jakoś udawać, nabierać tym, no, tym jakby tym krokodylem, tym cyklopem i się tam bawić potem, bo tam znowu będzie się w ten, w ta, wspornik się po prostu znowu w ziemię wali i będzie tylko tyle. Będę musiał znowu coś przestawiać, ciągnik z rozrzutnikiem, cią-, po prostu ciągnik z cyklopem, nie? I tak dalej. No, jak mówię, w następnym odcinku będziemy orać sobie pola azorki, to będzie na pewno jeden tylko odcinek. Potem będziemy, ja sobie muszę bronami tam tą trzydziestką wziąć, przelecieć przed tym i zrobimy też sobie siewy, też trochę tam pobronuję. Yy, to siewy będą, yy, albo najpierw będą wykopki, albo potem będą siewy. Więc yy, nie wiem, co będzie pierwsze. Ale myślę, że najpierw będą yy, ten yy, wykopki. Będziemy kopać tym kombajnem, znaczy tym kopaczką, tą taką zwykłą, która, która tam stoi sobie w stodole. I po prostu będę później zbierał jakimś tym <laughs> wiadrem czy coś, będę po prostu to nabierał i zbierał, bo innego wyjścia nie ma, bo mam takie wiadro w modach akurat. Więc będę musiał teraz znowu to polecieć, zapełnić. O, tamto pole już skończyliśmy, więc prawie tam trochę zostało po tych kurach, se fajnie po wszystkich prze-, przejechałem. Mówię o tej kopaczce, co tam stoi. Więc sobie nią będziemy ładować. Sobie postawię tu. Zgaszę na razie. I po prostu będę zn-, odno-, będę znowu ładował. Dobra, słuchajcie, już jadę z następnym rozrzutnikiem, tutaj załadowanym. Skończymy sobie to pole. No to na to pole wchodzi... Ile tu było? Dwa rozrzutniki, dowiozłem dwa. No niecałe dwa, może takie dwa. Dwa coś, dwa trochę. No to, to jest jeden, na tu rozrzutnik wchodzi trzy i pół tony. No to siedem. Takie osiem, dziewięć ton tu wchodzi na ten, y, po prostu y, tego gnoju obornika, więc... I teraz sobie zaraz przejedziemy na to następne pola.
Tylko no... Tu w ogóle muszę to zaorać, to całe. Ten tu taki przyjazd, bo to jest praktycznie niepotrzebne. Będzie cała fajna długość. Ten, to mm, tutaj miedzę też muszę zorać, bo to niepotrzebne jest i tylko tak przeszkadza. Trochę więcej pola się zrobi tam z tej ten. Tam do drogi doprowadzę, tam gdzie jakieś ule stoją, to po prostu to tam zostawię trochę tego, ale to po prostu będzie więcej pola trochę i powiększy się to pole. Tą miedzę też trzeba zorać, więc popatrzcie, tutaj w ogóle mam, trochę mam właśnie polu obok mojego domu, nie? Te dwa tutaj, można powiedzieć, że tu już jedno jest, ale... I tutaj po środku, tam widzicie, są te ziemniaki. Tam. Tutaj obok moje, to nie jest moje pole, za tą tutaj jakimś tym domem. No tu moje pole jest po długości, no i mam jeszcze tylko tą łąkę tak dalej. Tak to tu mam wszystkie pola blisko właśnie siebie. Daleko to nie muszę jeździć. Więc to by się zorało tą miedzę i byłoby elegancko już. No to pole są takie same, są długości. Byłaby cała szerokość, tak to tu niepotrzebnie jest. Takie mniejsze, no bo jak to było na przykład dwóch właścicieli to miało te pole, no to wtedy o, rozumiem, ale tam z przodu to jest serio niepotrzebne, nie? Więc teraz jak będę orał, to po prostu to zaoram tą miedzę i tam co, wszystko co to jest, to tam coś zarośnięte, jakieś podwórko jest w ogóle. No to tutaj trochę rozrzutników, ja tak myślę sobie, że tu tak z sześć może, nie no, z pięć rozrzutników wejdzie, więc jeszcze pojadę na pewno po jeden rozrzutnik, bo też nie był cały, więc więc jeszcze będę jechał dopełnić i sobie to rozwalimy, ale to już resztę to już może jeszcze trochę tu porozwalam poza odcinkiem na tych polach. O, już mi się skończyło, więc muszę jechać napełnić. Tam jakieś resztki mi chyba zostały, więc ja już chyba już nic nie mam, więc wiecie co? Tutaj zjadę sobie i w tym miejscu byśmy sobie zakończyli odcinek. Dziękuję za oglądanie. Fajnie jakbyście zostawili suba, lajka, bo to też takiej motywacji dostaję do nagrywania filmów. No i co? No i siema!